Świadomość siebie. Karty przełożyłam i tradycyjnie wylosuję 3 karty lub więcej. Pierwsza karta to jest sedno pytania. Trójka buław. Co wychodzi naprzeciw? Pustelnik. Wynik, odpowiedź, rada. 9 mieczy. Dołożę kartę. Trójka monet. Dołożę kartę. Czwórka buław. Dołożę jeszcze jedną kartę. 6 kielichów. Na spodzie talii jest karta As kielichów i to może być tło czytania. To są emocje. Sedno, trójka buław. Planowanie. Perspektywy dla związku. Szukamy nowych kontaktów. Do życia wprowadzamy nowe pomysły. Powoli zanikają lęki. Potrzebujemy zmiany. Chcemy wyjść z marazmu. Sięgamy po możliwości. Wytyczamy sobie jasny kierunek, kierunek działania. Już nie chcemy być komuś podporządkowanym. Dostajemy wiatr w żagle. Wychodzimy poza swoje granice. Czujemy ufność wobec swojej przyszłości. Trójka buław to jest po prostu zmiana. Zmiana myślenia, zmiana sposobu działania, czy zmiana zachowania. Dawne więzi zostały w tyle. Nowe jeszcze się nie nawiązały. Co wychodzi naprzeciw? Pustelnik. To jest chłód emocjonalny, trudność w komunikacji, brak rozwoju, a od strony przeciwnej wymagamy, czy wymagaliśmy rozwoju. To też jest bezkompromisowość. Partner o trudnym charakterze, który unika uczuć, poważnych deklaracji, związku. Dokonaliśmy złego wyboru partnera i teraz przyszły konsekwencje.
Kiedy niedojrzały mężczyzna, dorosły chłopiec ma złamane serce, to szybko znajduje sobie nową dziewczynę. A kiedy mężczyzna ma złamane serce, to odnajduje siebie, daje sobie czas i nie wchodzi szybko w związek. Dojrzały mężczyzna dobrze wypowiada się o kobietach, w tym o ekspartnerce. To pokazuje, że bierze na siebie część odpowiedzialności za zakończenie związku. Szanuje ludzi niezależnie od ich statusu. I po trzecie, odpowiedzialnie zarządza pieniędzmi, a to świadczy o jego dojrzałości. Wynik, odpowiedź, rada, 9 mieczy, trójka monet, czwórka buław i 6 kielichów. Jeżeli martwisz się, że nie znajdziesz miłości, to nie jesteś jedyną osobą w tym aspekcie. Twoja wyjątkowość znika, ponieważ jest masa ludzi, którzy też boją się, że nie znajdą swojej miłości. Jeżeli o to się martwisz, to nawet nie szukaj, nie wychodź z domu, zostań w domu, bo to świadczy, że nie jesteś gotową osobą do miłości, aby dać komuś miłość i ją otrzymać. Problem jest znacznie głębiej, bo później będziesz się martwiła, martwił, czy to jest ta osoba do związku, czy związek ma przyszłość, czy związek przetrwa i tym podobnie. Jeżeli Edyta Górniak jest mądra i silna, to kim była Maria Skłodowska-Curie? Dziewczyną Jokera? Bycie smutnym przez niewłaściwe osoby jest smutnym doświadczeniem i dużą samotnością. Jeżeli chcesz być szczęśliwą osobą, to po prostu bądź szczęśliwą osobą.
Powiedz mi, kto Ci teraz przyszedł do głowy? Napisz pod filmem. Ona jest inna, jest lojalna, zabawna, miła, opiekuńcza. Jest trudno ją złamać. Jest silna i chodzi na kompromisy. Jest silna, choć zdarzają się jej słabości. Jest kochana i wojownicza. Jest cudownie nieidealna. Pomimo zmęczenia wykonuje swoje obowiązki, ocierając pot z czoła. Wciąż jest tą samą i naturalną osobą, z wielkim sercem. Mogłam Ciebie opisać, więc napisz pod filmem, że to Ty jesteś tą osobą. Osoba niedojrzała, to może być kobieta lub mężczyzna, zalewa obietnicami, uczuciami, zalewa swoją uwagą, wszelkimi dobrami emocjonalnymi i po chwili wycofuje się i znowu dostarcza emocjonalnego chłodu fizycznego i dystansu. I takim sposobem tworzy się przywiązanie, chore przywiązanie do drugiej osoby. I wszelkie emocje myli z miłością i uczuciem. I proszę o tym pamiętać. Zapraszam po więcej. Świadomość ponad wszystko. Zapraszam do kontaktu. Pozdrawiam, Klara Tarot. Dba o siebie. Zaobserwuj mnie po więcej. Jeżeli film się podobał, to naciśnij pod filmem palec w górę albo w dół. Również zapraszam do oglądania moich pozostałych kanałów Klara Tarot, Klara Tarot Miłość i Klara Tarot Plus. Pozdrawiam, Klara Tarot. Dba o siebie.